Słuchajcie, dzisiaj nagrywamy w oranżerii. Chciałam Wam pokazać stylizację, propozycję na randkę i poproszę męża, jak wrócę do domu, pokażę mu nagrania, żeby je ocenił. Jestem ciekawa, czy mamy podobny gust, czy nie. Często się zgadzamy w stylizacjach, a czasami nie do końca. Tym bardziej, że będzie po pracy, więc będzie pewnie zdenerwowany, nie wiadomo, czy się zgodzi. Um, będzie zmęczony, będzie gderający i dlatego go zapytam o szczerą opinię i taką mam nadzieję dostanę. Jeśli w tle słychać dzieci, to przepraszam, to sąsiadów. Um, jesteśmy w oranżerii, to czy nie w oranżerii, teraz jesteśmy w zimowym ogrodzie w studiu Oranżeria, ponieważ już dziewiątego września zaczynamy najpierw z samego rana warsztatami z fotografii mobilnej. E, przygotuję stylizację dla dziewczyn, które przyjadą. Jeszcze są dwa wolne miejsca, więc serdecznie zapraszam. Jeśli macie pytania, piszcie tutaj a, lub na Instagramie, lub na Facebooku. Będzie świetnie. Potem po dwunastej trzydzieści za-, zaczynamy garażówkę. Jeśli chcecie sprzedać swoje rzeczy, też się zgłoście na Facebooka, na Instagrama. Em, albo dajcie tutaj znać, to wrzucę informację. Boże, jakie dzieci dzisiaj są głośne, mam nadzieję, że mnie wysłuchacie. A i mam nadzieję, że dzieciom też się spodoba ta stylizacja, bo pewnie jak założę te pióra, to zwrócę uwagę wszystkich. <laughs> Uwielbiam tą stylizację. E, lepiej by wyglądała pewnie na gruszce, wiolonczeli albo, e, na klepsydrze, ze względu na to, że ja mam tutaj bardziej brzucho, biodro niż biodra, więc to jest taki dominujący element. Tutaj mam na sobie, a, długie, długie dzwony i tylko i wyłącznie buty z koturną, a, i wysoką platformą będą, nie, wysoką platformą i słupkiem lub szpilką, najlepiej słupkiem, żeby stabilnie, będą wyglądać ok do mojego wzrostu, ja mam metr siedemdziesiąt. A <laughs> jeśli chodzi o torebkę, to dorwałam ją w lumpeksie, to marynarkę dorwałam na garażówce ostatniej, a przypominam, że dziewiątego września kolejna garażówka, można upolować właśnie fajne perełki. Top jest z buchu, spodnie chyba ASOS. A propos tej stylizacji mam kilka <laughs> przemyśleń. Jeśli chodzi o top, jest świetne. Oczywiście całość lepiej by się prezentowała na osobie typu klepsydra, wiolonczela lub gruszka, no bo niestety moje brzuchobiodro to nie jest, wiecie, tutaj fajnie by było, żeby szło w tą stronę niż w tą. Ale, ale powiem Wam tak, marynarka ratuje sytuację, to jest plus dziesięć w ogóle do pewności siebie. E, nogi są wydłużone, no bo są na długim bucie, wysokim, nie długim, a wysokim. A spodnie są długie, więc właśnie to optycznie wydłuża dodatkowo wysoki stan. Jeśli chodzi o brzuch, ja go lubię pokazywać.
Em, torebka, wydaje mi się, że tutaj jakoś w miarę zagrała. Będzie to, e, randkowo-imprezowy zdecydowanie look. Zobaczymy, co powie na to mój mąż. Co sądzisz?
Super futrzak.
Serio? Ile na dziesięć punktów dajesz?
siedem i pół.
Dlaczego tylko tyle?
siedem i pół, ponieważ moim zdaniem brakuje chyba czegoś w okolicach bioder. Coś takiego, co by... Nie wiem, aż tak wydaje się tak inaczej. Dziwnie.
Dziwnie? Czy...
Tak, że czegoś brakuje. Tak mam wrażenie.
Okej. Ale futrzak okej.
Tak.
Okej. Słuchajcie, dźwięk się trochę zepsuł, dlatego usta mówią co innego niż słyszycie. Musiałam podłożyć dźwięk, ale nie szkodzi. Sukienkę kupiłam na sosie. Zobaczcie, jaka ma, jaki ma piękny tył. Wiązałam sama, więc nie jest idealnie. Potrzeba tu po prostu niewolnika, żeby zrobił to lepiej. Dekolt jest świetny, są falbanki. Miałam dylemat, jakie dodatki tutaj mm, dodać, więc po prostu prosto same kolczyki. Torebki, które miałam, niestety były jakieś zbyt kwadratowe, więc i zbyt złote. Dlatego wzięłam torebkę, której w ogóle nie widać. Sukienka gra pierwsze skrzypce. Ona, gdy przyłoży się ją do tutaj, o proszę, do sukienki to w ogóle nie widać, chociaż trochę delikatnie się odcień różni, no ale jakoś to przeżyjemy. Jest, myślę, że okej, zabrałabym ją na randkę. Zobaczcie, jaki dekolt. Jeśli Karolowi się ta sukienka nie spodoba, to będę wielce zdziwiona. A o tej co sądzisz?
No, fajna, lepsza niż ta poprzednia. Tu bym dał osiem i pół.
osiem i pół? Czemu nie dziewięć?
<laughs> Dobrze, dziewięć, dziewięć, niech będzie dziewięć, tak.
Naprawdę? Ale nie podoba ci się, jak pokazywałam na modelce.
Bo właśnie może tam u niej jakoś inaczej to leżało, ale tutaj jest spoko.
Okej, a buty?
Bo ty nie widzę. Złote?
Złote. A biust?
Nie, też, też pasuje. Jest jak najbardziej okej.
<laughs> Tak? Okej, a wiązanie z tyłu może nie jest najlepsze?
Nie, jest właśnie, dodaje, dodaje tej sukience niż ujmuje, tak mam wrażenie, tak.
Tak? A torebka?
Bo też.
Tak?
Też.
Wszystko się podoba?
Tak.
To tylko osiem i pół na dziesięć?
Tak. Jak jeszcze w ogóle jest na przecenie, to jest super.
Nie jest na przecenie, niestety.
To jest to, to już osiem i siedem.
Jest... I to jest świetny moment, by powiedzieć, kto jest partnerem odcinka. Oczywiście Mona Queen Size, producent rajstop, piżam bawełnianych, satynowych, naszej wspólnej kolekcji smokerów, którą nadal bardzo, bardzo gorąco polecam. Um, przyszła mi właśnie paczka, więc będzie mierzone. W tym kolorze jeszcze piżamy nie miałam. Rajstopy zwiastują tutaj już jesienne stylizacje, więc koniecznie zaglądajcie. I przypominam, zniżka na wszystko Ewokracja dwadzieścia to jest kod, który obniża całą wartość koszyka. Z tą sukienką mam pewien problem. E, chciałam ją zamówić, Karol wiedział, że ją zamawiam. Czasami, kurczę, konsultuję z nim niektóre zakupy, bo chcę wiedzieć, co o nich sądzi mężczyzna. I Powiedział, że zamówiła, że spoko. E, ale okazuje się, że trochę za duża jest. E, prześwituje tutaj, a Wonderbra jest nisko, więc jak Wonderbra jest czarny, to jeszcze jest pół biedy. Pokażę Wam się zaraz w całości. Miałam z nią problem, chciałam dać kolczyki, takie chwosty czarne, trochę orientalne, e, bo ta gipi-, gipiurowa, e, gipiurowy ażur nadaje takiego letniego vibe'u, a sukienka jest dosyć, e, wydaje mi się, że elegancka. Na dole zwłaszcza. I, e, dlatego miałam problem też z butami. Zaraz pokażę się w całości. Kurczę, hmm. I nie mam do niej torebki. Więc ja nie wiem, co to za stylizacja na randkę bez dodatków. Ale musiałam ją Wam pokazać, bo też jestem ciekawa <laughs> waszego zdania, co sądzicie o tej sukience. Posłuchajmy, co Karol ma do powiedzenia na temat tej stylizacji. No mów, co sądzisz?
Mm, no nie jest to elegancka, ale bardziej na takie wakacje chyba. O, kolację na wakacjach all inclusive. <laughs>
Okej. Um, a co sądzisz o dekolcie?
E, jak, jak wspomniałeś wcześniej o randce, to chyba za głębokim, sądzisz?
O, na naszą ran-, na ra-, naszą
No chyba... Na naszą? Nie, nie, spoko, jest w porządku, jest w porządku.
Okej, a na pierwszą randkę?
No to zależy, co kto chce dać komu do-, znać. <laughs>
Jesteś taki konserwatywny, no nie mogę.
Jestem konserwatywny.
Kusiło mnie, żeby pokazać Wam jeszcze jedną stylizację, ale niestety, e, zapomniałam, że jest koniec sierpnia i słońce wcześniej idzie spać, więc światło mi się kończy. A jeśli odcinek Wam się podobał, to oczywiście łapka w górę, będzie mi bardzo miło, jak napiszecie komentarz i napiszecie właśnie tam, co sądzicie o tym, co dzisiaj zobaczyliście. E, dajcie znać, czego byście chcieli więcej. A subskrypcja oczywiście łechta moje serduszko. Jeśli chcecie mnie odwiedzić osobiście, zapraszam dziewiątego września. Garażówka plussize'owa, każdy się może wystawić, trzeba się zapisać. Zapraszam na wydarzenie na Facebooku, zapraszam też na warsztaty, jeśli chcecie mieć w końcu piękne zdjęcia, czy na wakacjach, czy na co dzień, żeby sobie same, samej zrobić zdjęcia, czy żeby wam mąż, dziecko zrobił udane zdjęcie i macie już po prostu dość tych wszystkich nieudanych fotek, to przyjeżdżajcie na warsztaty, więcej informacji oczywiście też, e, zamieszczę. Um, no dobra, no dziś to już koniec. Buziaki.